Szanowni nauczyciele, dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób powinniśmy zakładać lekcje online w aplikacji Teams. Odpalamy swoją aplikację i na potrzeby dzisiejszego filmu ja znów jestem nauczycielem, nazywam się Adam Kowalski, jestem nauczycielem przedmiotu nauka latania. Do nauki latania mam przypisanych dwóch uczniów, jest to Harry Potter oraz Hanna Nowak. Po naszej lewej stronie menu klikamy kalendarz oraz plusik, czyli nowe spotkanie. Zatytułujmy nasze spotkanie Lekcja latania na poduszce. Datę spotkania ustalmy na dzisiaj na godzinę dziewiętnastą czterdzieści. Nasze spotkanie, nasza lekcja potrwa trzydzieści minut i uwaga, uwaga, nie wpisujemy tutaj użytkowników, uczestników, przepraszam, spotkania, czyli uczniów, tylko wpisujemy w tym miejscu kanał. Kanał, czyli przedmiot, którym się opiekujemy. Część z Państwa wpisze biologia szósta C, część wpisze język polski czwarta A. Ja jestem nauczycielem przypisanym wyłącznie do przedmiotu nauka latania, w związku z czym mam do wyboru tylko ten jeden przedmiot. Możemy jeszcze ustawić cykliczność takiego spotkania, takiej lekcji, czy to będzie codziennie, co dwa tygodnie o tej samej porze i tak dalej, i tak dalej. Klikamy wyślij i dlaczego dodaliśmy cały kanał Nauka Latania, a nie poszczególnych um, uczestników? Ano dlatego, żebyśmy mieli dostęp do tej lekcji zarówno z poziomu kalendarza, jak i z poziomu zespołu, czyli przedmiotu, którym się opiekujemy, zarówno my, jak i uczniowie. Klikamy na naukę latania i od razu widzimy to spotkanie w ogłoszeniach. Dołączmy z poziomu nauczyciela do tego spotkania i uwaga, uwaga, pojawiła nam się nowa opcja, opcję spotkania. I to jest bardzo, bardzo ważna, um, ważny element naszego, naszej lekcji online, ponieważ kto może prezentować? Ano ja sugeruję, żeby tylko Państwo, tylko ja, czyli tylko nauczyciel miał możliwości prezentowania. Zapisujemy oraz dołączamy już w tej chwili na przykład do takiego spotkania. Ja wyłączę swoją kamerę i wyłączę mikrofon, żeby nam się dźwięk nie zapętlił. Jesteśmy na takim spotkaniu i teraz przełączę się na widok um, ucznia, czyli na widok Harry'ego Pottera. Harry Potter może widzieć dwa przedmioty, lekcja nauka latania oraz lekcja Quidditch. Zajrzyjmy do kalendarza Harry'ego Pottera i już widzimy, że jest lekcja latania na poduszce, do której dołączył nauczyciel Adam Kowalski. Dołączmy zatem i my. I Harry Potter może mieć włączony mikrofon, może mieć włączoną kamerę. My wyłączymy dźwięk, żeby nie zapętlił nam się film.
Na drugim komputerze ja jestem zalogowany jako Hanna Nowak i ja również dołączę do tejże lekcji. Również będę wyciszony, żeby nam się nie zapętlił dźwięk. I teraz uwaga, powróćmy do widoku e, nauczyciela. Nauczyciel jest organizatorem takiego spotkania, a uczestnikiem są uczniowie. I teraz nauczyciel może każdego z uczniów albo wszystkich wyciszyć. I tak też zrobimy. I teraz powróćmy do widoku ucznia. Uczeń wcześniej miał możliwość wyciszenia albo wyłączenia organizatora, czyli e, nauczyciela, e, jak również innych uczniów. W tej chwili takiej możliwości nie posiada. Może oczywiście włączyć swój mikrofon, a wówczas nauczyciel będzie widział, że to Harry Potter chce coś powiedzieć, czy, czy może zgłosić się do odpowiedzi. Natomiast w każdej chwili to nauczyciel ma tą kontrolę i nauczyciel może wszystkich wyciszyć. Jeżeli któryś z uczniów chciałby zgłosić coś, chciałby na przykład tak zwane podnieść rękę, może skorzystać na przykład z czatu i poprosić o pozwolenie na zabranie głosu. To jest taka sugerowana forma, w której nauczyciel ma pełną kontrolę nad, nad swoją klasą, może swobodnie przekazać swoją wiedzę, a jeżeli któryś z uczniów chciałby coś powiedzieć, to sugeruję, aby po prostu napisał to na czacie, a wówczas później włączył swój mikrofon. Natomiast pamiętajmy, że to nauczyciel może w każdej chwili wyciszyć, wyciszyć każdego z uczniów i ma pełną kontrolę nad tym, kto w tej chwili e, rozmawia czy gada na lekcji. E, Dobrze, to jest wszystko. E, W następnym filmie pokażę kilka innych elementów, z których e, warto byłoby korzystać na lekcji online. Dziękuję bardzo.